Shay! Wnoszę nową tutaj rzecz. Czyli naprawdę to w każdy dzień tygodnia, poza wtorkiem będzie film. Bo w czwartek będzie kolejny odcinek z Tabsa. Bo ta gra jest taka obszerna, tutaj ostatnio się stanęła, że będę miał z tego, nie wiem, z 20 odcinków. I zaczynam The Challenge, czyli Tactically Challenging Levels, czyli takie o, w których trzeba pomyśleć więcej niż nic. W tym nie jestem zbyt dobry. Czyli będziemy nagrywać po właśnie, nie wiem. O, tyle nagramy w tym odcinku, jeszcze tyle. Potem nagramy sobie, no jeszcze o tyle. Potem nagramy sobie to. Więc zdaje mi się, że tutaj już nie podziała taktyka na najlepszą osobę świata. Czyli taka... No, Cruz jednak podziała. To nie było spodziewane. Mixing it up. Dobra. Bardzo mądre. Co zrobić tutaj? Zastanawiam czasem się, oje, oje. Wysłać ogniste taczki, bo dawno z nich nie korzystaliśmy. Ała. Czyli ognistotaczki. Czyli ten Mietek ognistotaczki musi się bardziej postarać, aby wykonać zadanie swe. Żartowałem, on jest w tym najlepszy przecież, to starać nie musi już się. Fachowcy się nie starają, więc on starać nie będzie się. To nie było trudne. Naprawdę z ognistymi taczkami nic nie jest trudne. Raczej z ognistym mietkiem. No, trzeba uważać na tą szarżę. Nie zostaną sklepani. Szarża może się za niedługo odnowić. Jak się odnowi, to wtedy się zawrócimy ku typiarzowi. Coś mu nie idzie. Dobra, ucieczka. Ała, co bolało mnie. No nie. O, spalił się. Bullhorn. <laughs> Co? Czy tam są jacyś koledzy w środku? Nie, nie ma żadnych kolegów w środku. Więc wyślę moją ulubioną jednostkę w Hellbarum, w Drago, tak ona się zwie.
Ta gra jest bardzo mądra i inteligentna i ogólnie. Mam takie bardziej luźne odcinki. Jako że ja mam taktykę po prostu na wszystko. To mam takie, o, żeby se pograć i pogadać. A nie po to, żeby krócej się wysilać. Już się wystarczająco na dumie wysilam. Tym bardziej, że trzeci poziom to mnie kurde, to mam paranoję. Bo się zestrachałem nieźle. Uff, po tym dziadostwie, dobra. To był najstraszniejszy poziom w tej grze, nie? W ogóle. Jak tak można? O, myślałem, że mam mikrofon schowany. To był przyps. Nie wiem, jak mam typiarzy sklepać. Nie mogę do tego wykorzystać balisty. One mają raczej większy zasięg od tych kruczych dziadostw. Dobra. Jest z nich padł. Drugi. Dobra. On już ładuje. To ja też sobie. Dobra, sklepanet. Very taktyczny odcinek. Sytche? Kosa i przyjaciele. Co ja myśleli, że ich nie zauważę? To już klasyk, nie? U mnie. Czukonu im wyślę i muszelki. Niech se umierają, nie? Grupa hobbitów przez 5 dni zjadana przez potężne muszelki. Włamali się im do domu. Trzeba to robić... A, dobra. O! Czemuście wstali?
Powiedział mnie wstawać? Mam nadzieję, że to powiedziałam. <laughs> Unik jak w Matrixie się. Dobra. Starczy. Taczkownicy. Oto oni. Clash of Taczkas. Tak się nazywa ten pojedynek. Taczki Wars. Cyk. Dobra, jedne taczki zostały wywalone. Co? Jeszcze raz mnie tak zrobisz, a ja cię zrobię. To także się zrobisz. Au, a. Myślę, że przydałaby mi się nieco drobna pomoc pod postacią kusznika Chukonu, znanego też jako Machine Kuszen. Mamut w jaskini. To rzadki przypadek mamuta żyjącego, który by przetrwać, korzysta z umiejętności zjadania, znaczy grania na czajniku. No niestety, jako że jest to dziadowe trochę, wykorzystam lepszą jednostkę do zadania tego. Nazywa się ona Blundebus. Takie jest nazwisko sławnego aktora. Nie wiem, na przykład Marcin Blundebus. To była tylko zmyłka, oni się wywalili, że mamut myślał, że umarli, a oni nie umarli. <laughs> Tylko sobie reloadowali. Leżąc na plecach. Tak się najlepiej reloaduje na plecach w ogóle, nie? To jest najlepsze. Jak to dadzą multi, choć to już będzie, jak gra wyjdzie z bety, to wtedy zjem po prostu każde istnienie na tym świecie ze szczęścia. Czy te słabiaki ośmielają się rzucać mi wyzwanie? Czy ktoś powiedział?
Czy ktoś powiedział, że raper to jest dziadowa jednostka? Racji brakuje mu. Aczkolwiek gram w ostatnim momencie, bo zaraz miałem umrzeć, nie? Co? <laughs> Czy co? Przekuted. Small Legion? No nie. Jak sklepać ich w tym momencie? Myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie wykorzystanie jednostek o nazwie Slums, oh yeah. Widzę, że nie radzą sobie oni z muszlami. Co nie? No nie. Z muszlami Slums, bo tak nazywają się. Oh yeah, oh yeah. Cek, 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 tak. Ha, ha, ha. Co robisz? Stała Sarisa. Sarisek został sklepany przez jego największego przeciwnika. Mister Muszelkomistrz, tak zwie się. Został zjedzony, oh yeah. Zobacz, jak stoimy z levelami. No, nie no, dotąd. O, to przyjdziemy i kończenie. No nie wiem, czy to jest formacja dzika? Dobra, dobra. Cyk, cyk, czekaj. O, ja sterowałem w ogóle tym człowiekiem i nie wiedziałem, o co chodzi. Przecież on tutaj za dużej roli nie pełni. On to jest taki o, dziadyga. Jest tutaj tylko po to, żeby być. Gorące przywitanka. Captain se poradzi z gorącymi przywitajcami. Tak na imię ma on. Co? Czy Captain sobie nie poradził z gorącymi przywitajcami? No nie.
To jest samopowtarzalny błąd, był jednoręczny. To jego broń. Krucji. Piratę. Tak nazywa się jego ród. Ród piratów. Haha. Został trafiony, ale nie zabić. Dobra, on sobie poradzi lepiej, bo zna magiczne sztuczki. Czyli to się nazywa obroty i strzały. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Kościoziomek został sklepany. Pchalan X? No nie. No te Herlader and Slums reference? No nie. Wiedziałem to od samego początku. <laughs> Zobacz, jak sobie z nimi pięknie radzę. To się nazywa zamęt w szeregach przeciwnika, nie wiem, czy wiesz, moja koleżanko. Koleżanko, uśmiech liderko. Tak. Koleżanko, uśmiech liderka, oto ona. Mister Muszelko mistrz radzi sobie. No tak średnio trochę. Bo umarł. Co? Co to za jakaś magia? Skąd oni wyczesnęli tyle kasiorki? A mnie nawet nie stać na ognistego Miecisława. Bardziej chodzi o to, żeby dać faulada mojego kolegę od fauladowania. Vlad the Impaler. Tak on miał na imię. Jednak nie. No jak mam ich sklepać niby? Co jest za kurde balans? Właśnie jakiś kurde nie balans. You have created an imbalance. Jak to mówił Thanos. Jak to kreatuje imbalance. Ten ma bejące. Ma brance.
You have created an imbalance, tak mi mówili kiedyś moi przyjaciele. A ja mówiłem, czy masz kolegów wiele? A oni tak. Choć mówili do mnie wspak, bo wielu ich nie mieli, dlatego się tak rozsierdzieli. Naprawdę? Mam was co, teraz bronić? Bo tak wam się chce. Jak chce wam się umierać, to proszę bardzo. Umierajcie, se mnie to nie obchodzi. Tylko ja mam ich sklepać. Jak ktokolwiek inny. Jesteście głupi czy głupi? Co? No jak ja mam to zrobić? Nawet katapultą tego się nie zrobi. A może? Tylko pumpkin pultą. O krucji, ale niezła. Druzgocąca armię przeciwnika. Siejąc zamęt w jego szeregach. Pumpkin pulta. No nie, po prostu. Przebój. Wieczoru. Ahaha. Mówię wam co. 3, 2, 1. Daj mi spokój. Dobra, dobra, tak mi powtarzał dziadek. Nie denerwuj się, bo cię pozbawię twych działek. Tak mi mówił on. Krócej, dobra. Nie mam rady tego dziadostwa. Kończę odcinek w tym miejscu. Nara, może sobie kiedyś jakoś z tym poradzę. Jak sobie z tym poradzę, to ten, no, szej. Po lewej was przekierowuję do odcinka z Duma, gdzie macie zagłosować na Angieta, to tyle, nara.